Chciałbym dzisiaj zająć się problemem, chociaż na moment, samodzielności prezydenta Rzeczypospolitej. Otóż bardzo wiele osób pyta mnie zazwyczaj, co może prezydent, gdzie kończą się jego możliwości działania, jak się ma jego władza i czy prezydent rządzi. No właśnie, to jest pytanie, czy w przypadku prezydenta Rzeczypospolitej należy mówić o rządzeniu państwem, czy o sprawowaniu władzy państwowej. Rządzenie państwem to bardzo silne określenie. Wielu zwolenników tego właśnie określenia mówi, przecież prezydent znajduje się w ramach władzy wykonawczej, a zatem rządzi. Niekoniecznie. Niekoniecznie. Wielokrotnie już mówiłem i mówić będę o tym, że nasz ustrojodawca dość niekonsekwentnie przeprowadził podział władz, że trochę bezrefleksyjnie wprowadzono prezydenta do organów, do grona organów władzy wykonawczej. Ale teraz problem polega też na tym, jeżeli mówimy rządził, władał, panuje, lecz nie rządzi, zobaczcie Państwo, jak bardzo ta maksyma angielska może nam się przydać, to jaki to jest model? No właśnie, bo jeżeli by rządził, to pewnie byłby to władczy model prezydentury. Ale prezydent w Polsce nie prowadzi nawy państwowej, nie kreuje polityki, nie jest za nią odpowiedzialna, a zatem trudno mówić o władczym modelu. Może model w takim razie neutralno-symboliczny? Też nie. Prezydent nie jest zepchnięty tylko do ról ceremonialnych. Nie jest to tak, jak mówili Francuzi w Trzeciej Republice, że otwiera wystawy chryzantem i od tego właśnie jest, do tego jest powołany. A więc prezydent arbiter, prezydent aktywny, który może reagować w wielu istotnych sytuacjach, ale kreować i prowadzić polityki państwa nie jest w stanie. Drodzy Państwo, artykuł 144 Konstytucji jest dla mnie pewnym kluczem dla zrozumienia, gdzie jest ta granica swobody prezydenta Rzeczypospolitej i gdzie kończy się jego wpływ na politykę państwa. Ten artykuł po pierwsze mówi o instytucji kontrasygnaty. W regulacjach Konstytucji z 1997 roku kontrasygnata to jest współpodpis prezesa Rady Ministrów na akcie urzędowym prezydenta, a więc już nie akcie prawnym, jak mówiła mała konstytucja z 1992 roku, tylko akcie urzędowym prezydenta. No i po drugie, jest to tylko kompetencja premiera. Żaden z ministrów nie uczestniczy już w procesie kontrasygnowania aktów urzędowych prezydenta.
A zatem można powiedzieć, że kilka funkcji kontrasygnaty nam się pojawi, kiedy wpatrzymy się w artykuł 144. Po pierwsze, jest to akt urzędowy premiera, jego decyzja. Może tej decyzji przecież nie podjąć. Ma tutaj swobodę działania, więc zablokuje prezydenta. Po drugie, akt urzędowy prezydenta nie może dojść do skutku, nie może wejść w życie, nie może znajdować się w obrocie prawnym, jeżeli nie ma tego współpodpisu premiera. No i w końcu to prezes Rady Ministrów bierze odpowiedzialność polityczną, no, odpowiedzialność parlamentarną, oczywiście przede wszystkim odpowiedzialność sejmową przede wszystkim za działania prezydenta, zaś prezydent zostaje uwolniony od odpowiedzialności politycznej za swój akt. Ale jednocześnie przecież 144 artykuł Konstytucji kreuje w 30 punktach te przypadki aktów urzędowych prezydenta, które są zwolnione od wymogu kontrasygnaty. Spójrzmy na ich przykłady. Zarządzanie wyborów do Sejmu i Senatu, inicjatywa ustawodawcza, weto ustawodawcze, czyli skierowanie ustawy do ponownego rozpatrzenia przez Sejm, powoływanie pierwszego prezesa Sądu Najwyższego i prezesa chociażby Naczelnego Sądu Administracyjnego, kierowanie wniosku do Trybunału Konstytucyjnego, rozpisanie referendum ogólnokrajowego. Bardzo często słyszymy, że są to prerogatywy prezydenckie. Jest to też upowszechnione dość powszechnie w literaturze przedmiotu. Otóż nie chciałbym do końca zgodzić się z takim pojmowaniem aktów prezydenta zwolnionych z wymogu kontrasygnaty. Istotą prerogatywy prezydenckiej jest całkowita samodzielność postępowania prezydenta. A więc nie chodzi tutaj tylko o to, że nie ma wymogu kontrasygnaty prezesa Rady Ministrów, ale również nie uczestniczą w żadnym charakterze w podejmowaniu decyzji inne organy władzy państwowej. Przykładowo zatem zarządzanie wyborów do Sejmu i Senatu, które jest w zakresie aktów zwolnionych od kontrasygnaty, w istocie nie jest prerogatywą prezydencką, ponieważ prezydent musi przed dokonaniem tego aktu zasięgnąć opinii marszałków Sejmu i Senatu. A zatem nie jest to całkowicie uwolnione z pewnej ingerencji innego organu władzy państwowej. Spójrzmy jeszcze na moment, na koniec, na taką podsumowującą kwestię, która kojarzy nam się z tym brakiem pełnej samodzielności prezydenta i oczywiście też łączy się w jakiejś mierze przecież z kontrasygnatą. Prezydent nie może prowadzić alternatywnej polityki państwa. To rozwiązanie, które rozpoznajemy, odnajdujemy w artykule 144, pozwala prezydentowi na prowadzenie działań korygujących, pozwala mu na bycie gwarantem pewnych istotnych dla państwa, społeczeństwa, narodu wartości i zasad, ale nie pozwala mu na prowadzenie samodzielnej polityki. Premier może zastopować każde działanie prezydenta, które miałoby znamiona zbudowania tej drugiej, niezależnej od rządu polityki. To zresztą potwierdzone jest przecież poniekąd przez postanowienie Trybunału Konstytucyjnego z maja 2009 roku, kiedy Trybunał Konstytucyjny rozstrzygał spór kompetencyjny, o rozstrzygnięcie którego zwrócił się do Trybunału premier Donald Tusk. A zatem przyjmijmy na koniec pewne założenie. Prezydent nie jest od rządzenia państwem. Prezydent nie jest też czysto i wyłącznie od reprezentacji państwem. Prezydent jest aktywnym graczem, jednak z wyraźnie zaznaczonymi granicami swego